Siema, witam na kanale. Dzisiaj szybki temat dla początkujących. Co jeśli silniki Twojego drona w Betaflight kręcą się nierówno, kiedy dron leży na stole? Spokojnie, to nie awaria. Zaraz Wam powiem, dlaczego tak się dzieje. Więc tak, przejdźmy tutaj sobie do zakładki silniki. Więc tak, jeżeli uzbroimy drona, odpalimy silniki, dodajemy gazu, widzimy, że niektóre tutaj jeden albo czwórka na przykład idą na maksa w górę, wartość wzrasta, a niektórym maleje. I dzieje się tak dlatego, że dron próbuje się poruszyć, mimo że leży. I to wszystko jest <clears throat> normalne dlatego, że Betaflight cały czas próbuje stabilizować drona na podstawie danych z żyroskopu i akcelerometru. A skoro dron leży na stole i nie może się faktycznie poruszyć, kontroler lotu widzi to jako błąd i próbuje korygować coś, czego nie da się skorygować. Więc silniki kręcą się nierówno. Co z tym zrobić? Nic, to nie jest problem. Gdy tylko dron wystartuje, wszystko się wyrównuje i działa tak, jak powinno. To normalna część działania PID-ów i systemu stabilizacji. Jakby coś, PID-y znajdziemy tutaj, ale o PID-ach zrobimy innym razem. Jeżeli dodatkowo ewentualnie podejrzewamy, że coś może być nie tak, na przykład, ale już w locie, tak? Jeżeli dron dryfuje albo na przykład szarpie, to wtedy warto właśnie sprawdzić ustawienia tych PID-ów, bo może być tutaj tak na przykład namieszane, że jakieś różne wartości mogą być, które po prostu nie będą stykać. Dla każdego drona wszystkie wartości są inne, pamiętajmy o tym. Tymi się nie sugerujcie, bo to jest do mojego, do innych dronów jest inaczej i trzeba samemu to wszystko skonfigurować. Kolejną rzeczą, jeżeli to może nie działać, to w tutaj zakładce ustawienia mamy takie coś jak kalibracja akcelerometru. Mój dron akurat leży tak krzywo, więc tutaj wszystko się zgadza. I tak, jeżeli... Znaczy ja tak robię i wydaje mi się, że tak się powinno robić. Przed każdym lotem, w domu oczywiście, powinniśmy sobie zrobić kalibrację akcelerometru. Klikamy tutaj i dron nam się kalibruje. Powinno się to robić przed każdym lotem albo po locie na równej powierzchni, czyli dron powinien być w takiej pozycji. I kalibrujemy sobie. Jak sobie skalibrujemy, to mamy pewność, że akcelerometr tutaj wszyściutko będzie nam dobrze wartości szczytywać. Wartości sam akcelerometr sam może się dekalibrować, pamiętajmy o tym, więc kalibrujmy po każdym locie. I tak.
Jeszcze jedną rzecz ważną, wydaje mi się, w tym temacie, którą można by poruszyć, to czasami na różnych grupach widzimy, jeżeli szukaliście już odpowiedzi na to pytanie, dlaczego te silniki nierówno chodzą, to na niektórych grupach możemy znaleźć jakieś wpisy odnośnie AirModa, o tego tutaj, tej funkcji. Ja mam ją wyłączoną i czasami, znaczy no to jest rzadko, jeżeli coś nie działa z tymi silnikami, ale to jeżeli coś nie działa już w locie, widzimy, że jest bardzo mocno nie tak. Ogarnijcie sobie tutaj, wyłączcie sobie tryb AirMod, wystartujcie i zobaczcie, czy się poprawiło. Jeżeli się poprawiło, no to wiemy, jaki był tego błąd, tak? Jeżeli się nie poprawiło, no to przechodzimy tutaj do PID-ów i trzeba je pokalibrować. O kalibracji PID-ów zrobimy kolejnym razem. Na dzisiaj byłoby tyle, więc tak, podsumowywując, to to, że silniki Wam chodzą nierówno, jak dron leży na biurku, to jest w zupełności normalne i się tym nie martwmy. I jak wystartujemy, to wszystko będzie w normie. Więc zostawcie lajka, suba i zerkajcie na kolejne materiały.